Maciek, tak przed Mistrzostwami Świata a mówiłeś o piętnastce, jest miejsce jedenaste, więc chyba nie ma powodu do narzekań?
Czy mówiłem o dziesiątce akurat <laughs> chyba. Ale nie ma powodu mi się do narzekań, bo co chcesz? Myślę, że skoki nie były złe dzisiaj, na pewno lepsze jak, jak na treningach. I to, co było pozytywne dzisiaj, to taka po prostu walka, skoki bez kalkulacji. Na pewno dało się lepiej, ale na tą chwilę myślę, że trzeba pozytywnie ocenić te zawody. Brakło tylko jednego oczka do dziesiątki, ale myślę, że powinniśmy być zadowoleni z tego występu.
Tam w tej serii próbnej to byłeś naprawdę niewiele od samej czołówki, tam dwa punkty bodajże od podium cię, podium takiego pseudopodium cię dzieliły. Czy ten skok był lepszy, czy po prostu inne, inne warunki? Jak to oceniasz?
Te trzy skoki były w miarę podobne. Akurat ten teraz ostatni w drugiej serii był w bardzo ciężkich warunkach, ale mimo to był spóźniony. Pierwszy był też nie do końca po prostu dobrze popchany na progu. I ten próbny też, też miał swoje wady, były błędy. Wiadomo, próbna to próbne kombinezony treningowe, też inne warunki, tam akurat też zmieniali belkę. Także no wiadomo, rezerwa jest, dało, dało się lepiej skoczyć, zyskać lepsze miejsce, ale było bardzo ciasno dzisiaj. No. Dwa zawody na bardzo wysokim poziomie, bardzo niewielkie różnice między zawodnikami. No i też zmienne warunki. No pierwsza seria wiatr pod narty, druga seria mocno padający śnieg, wiatr w plecy, więc trzeba było pokazać, że potrafi się skakać w każdych warunkach, że jest się takim wszechstronnym zawodnikiem. Myślę, że w tej pierwszej dziesiątce nie ma słabych zawodników. To już są zawodnicy naj, najwyższej klasy, wśród, wśród których myślę, że można się czuć no, wspaniale.
Z kombinezonami już nic nie kombinujesz, bo tam tak my się zastanawiałem, czy nie skoczysz w tym serii próbnej.
Nie, nie. Z kombinami, sprawę kombinezonu zamknąłem już przed zawodami, żeby mieć po prostu taką pustą głowę, móc się skupić tylko na, na skokach, na swojej robocie, bo jeżeli tam pojawiałyby się myśli, a może ten kombinezon, może tamten, to gdzieś to ta koncentracja po prostu uciekała. Także podjąłem decyzję. Myślę, że to jest najlepszy kombinezon, jaki na tą chwilę mam. Tak po prostu trzeba myśleć pozytywnie o tym kombinezonie, nie ma co tutaj gdybać.
Na dużą skocznię przeniesiesz się z przyjemnością?
Oczywiście. Już tych skoków na małej skoczni było bardzo dużo, bo po, po Harrachowie skakaliśmy tylko w Szczyrku na małej skoczni, tutaj znowu mała skocznia i z przyjemnością pójdę na tą większą skocznię, która chyba nawet bardziej mi odpowiada jak tutaj ta mała skocznia. Że bardzo lubię tą skocznię tutaj większą i z przyjemnością tam będę skakał.
Czyli humor i nastrój pozostaje pozytywny.
Oczywiście, jak najbardziej.
Dzięki wielkie, Maciek, no i życzę powodzenia na tej dużej skoczni.
Dziękuję bardzo.
No i jak Piotrek? Zadowolony? Jaki humor po tym konkursie?
No tak szczerze, no to skały nie zjesz, no nic nie zrobisz w sumie. E, skoki, skoki, wydawał mi się pierwszy, pierwszy dosyć fajny, no tam powietrza trochę brakło, żeby, żeby odlecieć, a drugi to jakby mógł to powiedzieć, no trochę, trochę się napaliłem i pff, <laughs> poleciało do przodu, no i, no i pozamiatane, no. Za dwa lata znowu na średniej Mistrzostwa Świata, także <laughs> będziemy walczyć, jak się łapnę. <laughs> No znaczy nie, no tak w sumie, e, w sumie no te skoki, te skoki na pewno, na pewno nie były dziś, e, tak, tak już na poważnie teraz, no. Te, te skoki, te skoki nie były dziś na pewno takie jak choćby wczoraj i przedwczoraj. E, czegoś tam w nich brakowało. Do końca nie wiem czego, no ale, ale myśleć też nie będę <laughs> czego brakowało, tylko trzeba po prostu e, dzień się zresetować, no i w poniedziałek, w poniedziałek podejść normalnie do treningu i skakać, skakać dalej to, co się umie. No i walczyć dalej, no bo cel, cel nie został osiągnięty, tam miałem do tej dwudziestki, no i brakło trzy miejsca, także no, trudno, jak to się mówi. <laughs>
Warunki ciężkie, bo tam chyba w pierwszej serii było pod narty, potem w plecy.
Znaczy tak, w, pier- w pierwszej serii, w, te, w pierwszej serii było pod narty, no tak różnie, kto miał, to miał, kto nie miał, to nie miał. E, a w drugiej, no to była ta druga seria taka bardziej, e, bardziej, bardziej równa, e, choć tak w sumie no ten, ten śnieg też tak sypał, tam nie wiadomo było, e, czy, czy wieje, czy nie wieje, no też czy tak <laughs> nie wiem w sumie, co powiedziałem. <laughs> Tak, nie, nie. Czekaj. <laughs> Dobra, no to od początku. W drugiej serii były bardziej równe warunki, bo wiało, wiało wszystkim mniej więcej z tyłu podobnie, a w pierwszej tak wiało z przodu, raz nie wiało. No i w sumie, w sumie to tyle. <laughs>
Czyli jednym słowem humor dalej dopisuje.
Ale się humor dobry, <laughs> humor dobry, no co zrobić, no trzeba, <laughs> trzeba się cieszyć, no bo co, no w sumie nic się nie stało nikomu, wszyscy żyją, no i, <laughs> no i tyle. <laughs> Dobra.
Dobra, dzięki Piotrek.